Hej, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, w przełomowym odcinku, bo właśnie stałem się posiadaczem 1000 subskrybentów, za co wam bardzo dziękuję. Gdyby nie wy, to to co robię nie miałoby najmniejszego sensu. Tak więc dziękuję wam bardzo, wam jako widzom, subskrybentom, ale też podziękuję w tym odcinku innym osobom i omówimy sobie tą moją drogę do 1000 subów. Przeanalizuję pod kątem wędkarskiego YouTube'a, jak to u mnie wyglądało, ta droga do 1000 subskrypcji. Podzielę się z wami ciekawostkami na ten temat. Dla wędkarskich YouTuberów, myślę, zaczynających przygodę, może być nawet ten materiał ciekawy, a dla osób, które zjawiły się tu całkiem przypadkiem, to oczywiście będzie dla was konkurs, słuchajcie. Także pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę pod tym odcinkiem. Jeśli jesteś nowy, to możesz wkraść się w nasze szeregi, czyli w szeregi ławicy Fifena, jeśli tylko naciśniesz przycisk subskrypcji, do czego serdecznie zachęcam. Tak więc jeszcze raz, w tym odcinku pogadamy sobie o mojej drodze do 1000 subskrypcji, pogadamy sobie także o konkursie na wędkę, zobaczycie, oraz pogadamy sobie o zmianach, bo dzięki temu 1000 w końcu ten kanał jakoś się będzie powoli rozkręcał, więc to będzie dopiero początek. Od czego by tu zacząć? Może zacznę od tego, że po 2 latach wstawiania filmików na YouTubie zaobserwowałem zjawisko kuli śnieżnej, które występuje właśnie na tej platformie. A mianowicie, jeśli pierwszego roku zrobicie, dajmy na to jak ja, 200 subskrypcji, to powinna być po roku różnica geometryczna. A co to oznacza? Takie dziwactwo matematyczne, co wymyślił Fifen, myśli, że wszyscy to będą nagle rozumieć. Otóż, gdy masz po pierwszym roku 200 subskrypcji, to powinno ci się pomnożyć razy 2 w ciągu drugim roku. Przynajmniej tak było u mnie i miałem właśnie po 2 latach troszkę ponad 400 subskrypcji. I po trzecim roku powinienem mieć, słuchajcie, 800. Ale dlaczego minęło tylko pół roku, trzeciego roku, <laughs> że tak powiem, czyli już 2,5 lat nagrywania na YouTubie, a ja złamałem ten schemat? Otóż udało się przełamać i przyspieszyć proces osiągania nowych subskrybentów dzięki inicjatywie, jakim był inkubator młodego kanału wędkarskiego, organizowany przez Krzysztofa z kanału Catch and Relax. Był to, a w zasadzie jest to projekt, który pomaga młodym youtuberom wędkarskim w osiągnięciu szybszego rozwoju i nabycia nowych widzów. Ale pewnie całą tą inicjatywę znacie. Ja jeszcze wam podlinkuję link do drugiej edycji IMKW. Tam możecie się też zgłosić do Krzysztofa, jak macie swój mały kanał wędkarski i spełniacie kryteria. W jaki sposób mi pomógł ten projekt? Przede wszystkim dzięki Krzyśkowi, tak jakby udało mi się zyskać jego widzów, można powiedzieć, którzy zainteresowali się moim kanałem dzięki temu projektowi. Ostatecznie udało mi się go zwyciężyć. Walczyłem z Wojtkiem z kanału Wrzos Fishing TV do samego końca zaciekle i jakimś cudem wygrałem. Nie wiem jakim, to już Krzyśka wola taka była, ale słuchajcie, jak już zwyciężyłem, to czekała mnie nagroda od Lucia, który wspomniał o mnie, o moim kanale na swoim odcinku. No po prostu uśmiech od ucha do ucha. Dziękuję wam, tym dwóm panom. Dodatkowo jeszcze z Krzysztofem z kanału Catch and Relax wybierzemy się razem na wyprawę, wpadnie do mnie na moje wody i tam ogarniemy, słuchajcie, wyprawę i odcinki dla was, tak więc możecie się spodziewać kolaboracji ze mną i z Krzysiem w jednym filmie. Tak więc już śmiało moja ławica osiąga w końcu liczbę 1000 subskrypcji. Dlaczego ten 1000 jest taki istotny? Przede wszystkim mogę teraz włączać reklamy na filmach. Posiadam już także kartę społeczności na YouTubie, gdzie będą liczne ankiety, gdzie wy będziecie wchodzić ze mną w interakcję i to wy będziecie decydować, jakie odcinki będziecie chcieli. Nowością są także live'y, ale których jeszcze na razie nie odpalę. To będzie dopiero na inną liczbę subskrypcji. Po prostu 1000 to jest taka liczba, w której na live'ach by się nie gromadziło taka, wiecie, taka minimalna ilość osób, żeby je fajnie prowadzić, żeby było sporo pytań, żeby ta nasza rozmowa się kleiła. Tak więc czekamy do 5000 subskrypcji. Z live'ami oczywiście, bo inne rzeczy, o których zaraz już wam powiem, będą dostępne już za moment. Przejdźmy więc do zmian. Wspomniałem o reklamach, tak, no niestety <laughs> muszę je włączyć, ale nie ze względu na to, że chcę was dręczyć reklamami i zarabiać na tym jakieś grosiki. Bardziej tu chodzi o to, żeby promować ten mój kanał dalej, bo YouTube działa właśnie w ten sposób, jeśli nie wiecie, że filmy, które posiadają reklamy, <laughs> są lepiej promowane, bo YouTube na tym jakieś tam pieniążki zarabia, jak się wyświetlają te reklamy. Tak więc chodzi o to, żeby wspinać się pomału na ten szczyt. I właśnie dlatego włączam te reklamy. Grosze, które z nich zarobię, przeznaczę na licencję na muzykę. Nowa muzyka pozwoli mi wprowadzić was w klimat taki, jak ja bym chciał. Biblioteka YouTube'a, która jest dostępna za darmo, czyli wiecie, taka biblioteka utworów dostępnych za darmo dla twórców na YouTubie jest dosyć uboga. Często chcę wprowadzić troszeczkę inny klimat do tych moich filmów, a nie mogę tego zrobić, bo sprawa wygląda tak, że ta biblioteka ma ograniczoną ilość audio. Tak więc mam nadzieję, że mi wybaczycie te reklamy. Dodatkowo z tych reklam nie mogę, <laughs> słuchajcie, kupić sobie licencji. No niestety, troszeczkę hajsiwa by brakowało. Tak więc weszłem tutaj w współpracę z lokalnym naszym rękodzielnikiem, z Arturem, który, słuchajcie, sprzedaje te swoje jerki. I od w sumie opublikowania tego filmu możecie już je kupować. Był odcinek o tych jerkach, wiecie dobrze, że są łowne, bo już trafiłem na nie parę rybek. Na dniach pewnie wybierzemy się z tymi kolejnymi nowymi jerkami, które wyprodukował i sprawdzimy je, zrobimy testy i też będą w produkcji. Zdjęcia tych jerków wam się w międzyczasie wyświetlały, tak więc jeśli jesteście zainteresowani tymi jerkami, to piszcie do mnie Instagrama czy to Facebooka, Dawid Fifen, ale zresztą wszystkie Linki macie w opisie filmu, tak więc tak możecie mnie wspomóc, jeśli chcecie, żeby mój kanał się szybciej rozwijał, żeby filmów było więcej i żeby były przede wszystkim lepszej jakości, no bo kamery, drony, wielkie ryby, to wszystko właśnie w kolejnych latach. No i wielkie łodzie, takie jak szczupaki, które łowię, czyli małe, ale... <laughs> Zanim jeszcze przejdziemy do konkursu, to powiem wam teraz o rzeczy, którą też wprowadzę właśnie od 1000 subskrypcji, czyli o kolejnej zmianie. Jest to grupa na Facebooku. Ławica Fifena. Słuchajcie, <laughs> ja sam nie chciałem za bardzo zakładać żadnej grupy, ale no. Zachęcił mnie do tego mój serdeczny widz, którego pozdrawiam. No i taką właśnie grupę stworzymy. Tam będą się pojawiały od czasu do czasu moje wpisy z najciekawszych wypraw, bo nie ze wszystkich, z tych najciekawszych zawsze tam będę zamieszczał jakieś informacje. Dodatkowo będzie na pewno lepsza interakcja między nami, bo możecie na takiej grupie napisać jakieś pytanie do mnie, albo niekoniecznie do mnie, a do uczestników naszej grupy, naszej ławicy w sumie, ławicy drapieżnych, grubych ryb. No dobra, grubych nie, bo trzeba biegać, uprawiać sport, być zdrowym, tego. Musimy żyć, żeby łowić jak najdłużej ryby. Już zmiany wam powiedziałem, od teraz możecie mnie wesprzeć kupując jerki, możecie też nie pomijać reklam, wprowadzam też ankiety na karcie społeczności i wprowadzam także grupę Ławica Fifena, do której też linki znajdziecie w opisie. W ogóle do wszystkich rzeczy, o których wspomniałem i które wiążą się z jakimiś innymi stronami niż YouTube, linki znajdziecie w opisie. Dobra, przejdźmy do konkursu, bo wiem, że większość z was jest tutaj właśnie dlatego, że chce wygrać jakąś nagrodę. Jest to nie byle jaka nagroda. Jest to wędka Olimpii Spin 210 cm, czyli 2,10 metra, 10-25 gram wyrzutu. Jest to wędka raczej przeznaczona do łowienia z łodzi. Choć tak szczerze, ja ją wam daję w ręce, bo zaczynałem z nią przygodę. Jest dla mnie z pewnym sentymentem. Dostałem ją jednak za darmo, tą wędkę. Była to moja pierwsza wędka, tak więc chciałbym, żeby też była to kogoś pierwsza wędka. Zwłaszcza że starzy wyjadacze się nią raczej nie zachwycą. Jest to stara wędka, już troszeczkę, no miała życia za sobą, nie jest to nówka sztuka, ale jest to, jakby nie patrzeć, wędka, na którą możemy złowić przepiękne ryby. Nada się, myślę, do łowienia szczupaków, do łowienia okoni. Zresztą ja na nią nawet złowiłem sandacza. Na tą właśnie wędkę złowiłem też pierwszego okonia i szczupaka na spinning w swoim życiu. Tak więc czemu nie możesz tego zrobić i ty? Złowić swojego pierwszego okonia czy szczupaka? Albo kolejnego, no, ale po prostu złowić na tą wędkę. Tak, dokładnie, możesz to zrobić. Jakie są zasady konkursu? No jakie mogą być te zasady konkursu, skoro jest to konkurs na pierwszą wędkę? Zasady konkursu są następujące. Jeśli chcesz wziąć udział, to po prostu opisz swoją pierwszą wyprawę na ryby. Nie musi być to wyprawa spinningowa, może być to jakakolwiek. Możecie napisać najwięcej 10 zdań, no bo jednak, kurde, nie chciałbym, żeby najdłuższy komentarz wygrał, a ten najbardziej treściwy i ciekawy. Ja wybiorę taki komentarz najlepszy razem z jury.
I ta wędka właśnie ze stajni Konger pojawi się w twoim asortymencie wędkarskim, jeśli napiszesz ty najciekawszy komentarz. Liczy się oczywiście w takim komentarzu humor, może niekoniecznie merytoryka, bo to pierwsza wyprawa, wiecie, <laughs> jak nasze pierwsze wyprawy wyglądają. Reasumując, bardzo wam jeszcze raz dziękuję, Ławica. Jest was już prawie 1000 osób, w sensie, jak już to wypuściłem, to już jest was 1000, tak więc <laughs> dziękuję. Jestem naprawdę przeszczęśliwy. Dziękuję wam, że jesteście. Dziękuję Krzyśku za promocję mojego kanału. Dziękuję Łukaszu za promocję mojego kanału. Ale oczywiście nie idziemy w kierunku, że liczby są wszystkim. Chciałbym, żeby to była jakość. Chciałbym, żeby to był klimat. Nie chciałbym nigdy, żeby była spina. Skoro już zasady konkursu znacie, a ja wam jeszcze raz podziękowałem wszystkim. I tobie, i tobie, i nawet tobie odpiszę na komentarz, dam ci serduszko. <laughs> Zawsze wam daję. Nieważne jakim hejterem byście nie byli, ja serduszko wam dam. No chyba że zabluźnicie, to wtedy ja już nie mam takiej możliwości. No bo wiecie, YouTube już sam usuwa takie komentarze. Było pierwsze 100 subskrypcji, był pierwszy 1000, może kiedyś będzie 100 tysięcy? Ale celem na całe życie jest milion. Zaskoczyłem? Nie wiem, czy się uda, ale to jest cel na całe życie i będę do tego dążył. Pamiętajcie, idziemy Ławica do przodu, a nie do tyłu. Sayonara.